Siemaneczko, siemaneczko. Dzisiaj odpalę wam 30 na nowym elektromagnesie. Dobra, to gaz. Kluczyk. Dobra, mamy luz. Ale zawsze sprzęgło lepiej wcisnąć. Świecę podgrzejemy. No i pali lepiej niż wtedy. Tu jest ten elektromagnes nowy. To zaraz odpalimy jeszcze kłada, tylko trzeba paliwa dolać.
Creepy.
Dobra, to trzeba ten kranik. Teraz tu. O, stacyjka. Chociaż kluczyk to jest stacyjka. Dobra, no to odpalimy. Ło, wsteczny bieg. Poczekajcie. I jak pięknie chodzi maszyna. Zetora nie byda odpalać kiedyś. Może mi się uda nagrać. Znaczy odpalanie widzieliście, ale tak jak ja odpalam, to nie. No, a co by tam jeszcze pokazać, to chyba zaraz wszystko będzie. A, jeszcze dam tutaj wam porównanie, jak odpalała <clears throat> na początku września ta 30. No a w tym filmie to już wszystko, więc się żegnam. Cześć. A jeszcze wam powiem, że tak słabo kręciła na początku ta 30, no bo ten akumulator słaby, bo się nic nie robi. No i tylko odpalamy w garażu, żeby zobaczyć, jak działa. No i dobra, trzymajcie się.